Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam do kolejnego laddera. Moje gardło, szczerze mówiąc, nie ma się cały czas lepiej. E, z przeziębienia już wyszedłem, ale ono cały czas boli, cały czas drapie, może po prostu za dużo gadam. E, to jest bardzo sprytna teoria i bardzo sensowna. Em, gram tym razem przeciwko Terranowi i gram na mapie, na której po prostu nie jestem w stanie wygrać z Terranem. To jest po prostu normalnie, po prostu, po prostu normalnie straszne. Em, ale niestety, e, niestety tak właśnie jest. E, jeśli nie widzieliście jeszcze tips and tricks odnośnie zarządzania probkami, to tutaj macie powtórkę. To, co ja zawsze robię na tych ladderach na początku, to jest właśnie to, o czym w tym odcinku tips and tricks mówiłem. Dobra, i dla mnie ważne jest w tym momencie, żeby możliwie wcześnie znaleźć tego Terrana. E, w związku z czym, em, tego probka wysyłam od razu po budowie pylona. Jest to mapa, na której zabudowa tej rampy trwa troszkę dłużej niż standardowo, em, bo trzeba chyba o jeden budynek więcej wybudować, ale z drugiej strony jest to mapa czteroosobowa, więc, e, nie wiadomo, gdzie się przeciwnik spawnował, więc oczywiście to poszukiwanie w pesymistycznym przypadku trwa, e, dwa razy, trzy razy dłużej nawet. E, widzę już, że tam Terrana nie ma, za daleko poszedłem probką. Em, no i cóż, e, na razie standardowo gateway. Zastan-, jeśli zeskautuję wczesnego Nexusa, em, to, to oczywiście command centra przeciwnika, to sam być może pokuszę się o expa i nie pójdę w Blinkstalkery, tak jak to zwykle robię. Ech. Ale nie wiem, nie wiem, to jednak jest kurczę blade skuteczna taktyka. Em, jedna rzecz, po pierwsze, yy, dlaczego buduję pylona przed asymilatorem? Nie mam zielonego pojęcia, jest to ewidentny błąd z mojej strony. Em, po drugie, w pojedynku przeciwko Terranowi tego pylona buduje się tak, żeby tu było przejście. W pojedynku przeciwko Zergowi i Protosowi zwykle nie. Jaka jest różnica? E, Zeloty i Zerglingi, czyli naj, najpopularniejsze jednostki do harasu u, em, Protossa i Zerga, nie chcemy, żeby mogły tędy przejść do naszych probek. Jeśli zaś chodzi o, e, Terrana, my chcemy dać naszym zelotom możliwość... E, oj, nie wyskautuję gazu. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Ech. Cóż, Blinkstalkery nigdy nie są złe, aczkolwiek, e, zważywszy na to, że nie wiem, co będzie robił mój przeciwnik, nie powinienem iść tak po prostu Blinkstalkery, ale połączyć to z jakimś rozsądnie wczesnym expem. Mam Zelota, za chwilę będę miał Zelota w zasadzie i za chwilę będę miał Stalkera, e, więc spróbuję, e, spróbuję zrobić jakiegoś rozsądnie wczesnego połka tymi jednostkami, czyli zajrzenie do, do bazy przeciwnika, no i zobaczę wtedy, co po prostu, co wyjdzie z tego, z tego ataku. E, oczywiście S C V mnie wyskautował. Skautuję w tym momencie e, um, mojego Nexusa. I ja generalnie chcę znaleźć tego S C V-ka z dwóch powodów. On mi mógł tu budować Engineering Bay oraz on mi mógł tu... Um, co on mi mógł tu? Po prostu skautować. Więc tak czy inaczej nie chcę, żeby on widział, co się tam dzieje. E, dobra, i pora na Mothership Core i pora na zwiedzenie bazy przeciwnika. Jeśli jest tu bunkier, a pewnie jest tu bunkier, nawet dwa bunkry, uuu, bardzo defensywnie, to dobrze dla mnie. To wbrew pozorom dobrze dla mnie, bo
Justice has come.
yy, skoro tam są dwa bunkry,
Guide.
skoro tam są dwa bunkry, to znaczy, że on idzie silnie w defensywę i ja niestety no nie mam, nie mam możliwości stwierdzenia, co on będzie robił, ale mogę go przycisnąć. Mogę go przycisnąć i niniejszym będę to robił. Um, brakuje mi oczywiście minerałów na wszystko, jestem solidnie przyblokowany. Brakuje mi kolejnego gate'a, żeby były ich cztery, ale mam już blinka w drodze.
Sire the
No i właśnie, i teraz dobrze to rozegrać. E, tego Zelota na razie zostawię.
We await.
Zostawię tylko Mothership Core. I mam szczerą nadzieję, że on nie idzie w... E,
Illuminara Atun.
nie idzie, nie gra z jednej bazy. Jeśli tak, to jestem w kłopotach, bo jeśli to jest jedna baza, to on będzie miał dużo więcej jednostek bardzo szybko niż ja. E, ale jeśli to jest zagrywka czysty Marines, czyste Marinesy i bazy, uuu, jest tu ten, jest tu gaz, a to niestety niedobrze, bo
Silent. We agree.
You must place that in a power field.
to niedobrze, bo ponieważ on ma jakiegoś techa, a skoro on ma techa, to dobrze, że ja zbudowałem tego Robo Facility.
As all one.
Przyciskam go, to dobrze, aczkolwiek ogólnie rzecz biorąc sytuacja nie jest jakaś specjalnie dobra. Mam już blinka, mogę go trochę ścisnąć i spróbujemy.
Guide. Guide.
Straciłem Mothership Core, to bardzo niedobrze, ale już z niedługo będę miał obserwera. No i wydaje mi się, że zadałem spore straty.
Not
Tych, tych, tych jednostek naprawdę bardzo dużo padło. I mam też supply blocka. Ach, w takim momencie. Bardzo niedobrze.
Shall be as
Ale mogę tej, w tym momencie przycisnąć trochę bunkry.
You must construct additional pylons.
On idzie w Pure Marine.
Must construct additional
Nic innego nie robi. To jest, to jest, to jest troszkę niepokojące.
We are I state thy bidding. I am here in the shadows. We move unseen.
Biorąc pod uwagę to, że widzę tutaj,
I am the voice of the eclipse.
to było tragiczne z mojej strony.
Back to the shadows.
Ma bardzo dużo jednostek. Jeśli... Oj, nie, nie, nie jest dobrze. Nie jest specjalnie dobrze. E, muszę uważać i muszę mieć dobrego dropa, bo... Stupid versus, to play versus protoss, tak, jasne. Ta, ta, ta mapa jest po prostu okrutnie imba przeciwko Terranowi, więc w ogóle o czym my mówimy?
You have not enough minerals. I am the heart. You require my skill. I am the voice.
Dobra, te zeloty zrobiły, co do nich należało.
I am the voice. I am here in the shadows. Cold is the void.
Aha, już jest ten, już jest...
State that we are one.
<laughs> Such a fucking stupid map, jasne.
You require. State thy bidding.
I am the
Aha, to było błędem z mojej strony.
We are. I am. I am the voice of the eclipse. Death comes to all. It shall be as you say. Cold. I. State thy bidding. I am here. Intriguing.
Nie mam Extended Thermal Lens, ale Kolos powinien go trochę wystraszyć, tak mi się wydaje.
One with shadows.
I teraz co robię? Zamieniam miejscami jednostki trochę e, uszkodzone, a z tymi, które są zupełnie zdrowe.
I am the
I niestety on niedługo osiągnie taką ilość jednostek, że nie będę miał z nim jak walczyć efektywnie.
We move.
E, moje zeloty na szczęście tutaj dają sobie radę. E, I mam G G! Wow! Nie spodziewałem się tego. Uff. E, dobra, ja, ja chcę zobaczyć powtórkę tego, chociaż wygrałem, to mam wrażenie, że szczerze mówiąc nie byłem w specjalnie dobrej sytuacji. On nie był w bardzo złej sytuacji. Um, no tutaj mu paru zabiłem, to, to trzeba przyznać. Dobra, powtórka. Powtórka to podstawa. <coughs> Przepraszam was najmocniej, gardło mnie już naprawdę solidnie drapie w tym momencie. No i obejrzyjmy to z punktu widzenia Terrana. Jak po pierwsze zobaczymy ten gaz, kiedy on się na ten gaz zdecydował. Jest baraki pierwszy, standardowy timing, gazu jeszcze nie ma. Um, supply depot, mój probek, sprawdzam, czy nie ma ekspansji. O, i w momencie, kiedy on widział, ja widziałem, że nie ma ekspansji, to on się zdecydował ją wybudować. To jest słuszne, tak? Wyskautowałem brak, więc jestem w niewiedzy, więc należy grać ekonomię. Ok, bardzo słuszna i fajna zagrywka. Jak najbardziej. Drugie baraki, czwarta minuta, tamten S C V skautuje, on miał więcej szczęścia, trafił od razu tam, gdzie trzeba.
Our S C Vs are under attack.
No i właśnie, to, że on ma dwa bunkry, powiedziało mi, że idzie silnie w defensywę, a to, że on szedł silnie w defensywę tutaj może oznaczać dwie rzeczy.
Our S C Vs are under attack.
Albo szybki starport, e, albo ewentualnie miny, ale miny niekoniecznie te dwa bunkry by tu były, bo miny są też bardzo dobre w defensywie, tak? Czyli mógł to być moim zdaniem jakiś Banshee, byłoby to skuteczne. No albo oczywiście silna ekonomia, ale silna ekonomia implikuje się w zasadzie sama przez się, tak? Że on tą ekspansję budował.
Hmm. Znaczy nie, dobra, okej, Stargate troszkę wyklucza ekspansję, ale na tej mapie... No dobra, to nie jest takie proste i nie znam na tyle dobrze rasy Terrana, żeby to stwierdzić jednoznacznie, aczkolwiek dwa bunkry mówią mi, że on silnie idzie w defensywę, więc mogę sobie pozwolić na tą zagrywkę Blinkstalkerami. Ym, próbowałem, to jeszcze będzie potem widzieć, widać, postawić tego Nexusa, Nexusa tak, żeby on go widział, żeby go zaskoczyć, ale to jeszcze do tego wrócimy.
Our S C Vs are under attack.
Czy on go widział? Tak! Dokładnie o to mi chodziło. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na powtórce. Ja chciałem mu pokazać, że tego Nexusa buduje. I no właśnie, i zobaczmy, czy on to widział, jak dobrze on to widział yy, i czy na to zareagował w ogóle. Cofam się w tym momencie klawiszem B o kilka sekund.
Our S C Vs are under attack.
Yy, S C V Surrender Attack. Przesuniesz się na tamtego S C V? Aha, akurat nie zobaczył tego, że buduje Nexusa. Czy on tam... No dobra, ale tak czy inaczej widzi wielką niebieską kropę w mojej bazie. W związku z tym się pewnie spodziewa, że ten Nexus jest budowany. Jak wygląda wydobycie? Ja mam w tej chwili dwadzieścia pięć, on poszedł we wczesnego Nexusa, to znaczy, że przez pewien czas pewnie nie budował tych S C V, a zresztą on Chronoboosta nie ma, więc siłą rzeczy ma ich też mniej. Um, no i niestety nie mogę stwierdzić, czy on spojrzał tam na ten mój Nexus, czy nie. Aczkolwiek... No spodziewam się, że tak. I powiem wam, że to była bardzo bliska gra z tego, co widzę. Tu już są cztery baraki. Fakt, że na razie sami Marinesi produkowani naraz, ale to jest sporo. Już z trzech gazów wydobycie. Dobra, lecimy dalej. Dopiero pierwsze, pierwszy tech lab w produkcji. Kolejne baraki. Ekonomicznie, bardzo ekonomicznie. Wysłał paru Marinesów. Ja tych Marinesów będę przechwytywał z dołu. Okej, dobra, no okej, jeszcze...
Add-on complete. Base is under attack.
Spójrzcie też na tą jedną rzecz. Blinkstalkery są bardzo efektywne, jeśli chodzi o koszt. siedemset w tej chwili stracił Terran, ja straciłem sto pięćdziesiąt do tej pory i to jest w zasadzie te sto pięćdziesiąt, które straciłem na początku już. E, czyli nie pamiętam co. Mothership Core stracony to jest bardzo duża strata dla mnie. dwieście to jest to, co zostało zabite, ale dwa tysiące ze strony Terrana, także on mimo tego, że większe wydobycie powinien mieć, to jednak traci nie aż tak dużo. Nie reperuje tych bunkrów, co dziwne. A właśnie, kilka S C V do reperowania bunkrów, jeszcze mniejsze wydobycie.
Base is under attack.
No właśnie, i kolejny blink tutaj, kolejne jednostki zabijane, kolejne tracone. Jest już Steam, to był blunder z mojej strony, kiepskie rozegranie, że kazałem się ruszyć tym Blinkstalkerom, powinienem je blinkować lepiej, potem spanikowałem i wyblinkowałem je wszystkie, ale no, nie jakaś super wielka strata. Stracono obserwer, okej, szkoda, ale tak czy inaczej. dwa tysiące sześćset przeciwko tysiąc dwieście i wydobycie cały czas nie jest specjalnie duże dla Terrana. Wow! Naprawdę. A i nie mamy diwaków, spójrzcie na to. Czyli te jednostki już zastimowane nie będą miały e, leczonego tego zdrowia przez pewien czas.
S C Vs under attack. Is under attack.
Cały czas ataki, ataki, ataki. Cały czas efektywnie, jeśli chodzi o koszta. A on cały czas nie wie, co się dzieje w mojej bazie. Oj, tu są te... Ominąłem to. Tu są te stracone S C V-ki. trzydzieści sześć S C V-ek zabitych przez cały mecz. O mój Boże! Nie miałem pojęcia, że to tak wygląda. Nie miałem pojęcia. Wow! Czyli tutaj, wtedy kiedy się zblinkowałem dwa razy, naprawdę dużo zabiłem i jeszcze tutaj dodatkowo. Wow! To jest po prostu... Wow. Nie może się zdecydować. Straty cały czas duże dla Terrana. Tak, to jest mapa bardzo, bardzo zła. Oczywiście. Kolejny blunder z mojej strony i zupełnie niepotrzebnie stracony stalker.
Research complete.
No dobra, to już, to już będzie koniec. Reszta jest już w zasadzie dosyć oczywista. Dopiero pierwsze medivaki, Stimpack poszedł, sfokusowany kolos, ale nie udało się go zabić, no i spójrzcie na tę efektywność. No nie dwa razy, ale jeden i siedem, jeden i osiem raza więcej straconych dla Terrana. No i ten drop tutaj na końcu. Ile w sumie? czterdzieści cztery zabite. Dobra, widzicie, tak można próbować grać przeciwko Terranowi i czasem się to udaje. Dzięki wszystkim za... <coughs> Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i wracam do leczenia gardła.